Kochani, jakiś czas temu na jednym z portali plotkarskich znalazłam taki artykuł, w którym a, była mowa o tym, że dwudziestoośmiolatka doszła do wniosku, że chce poddać się eutanazji. Ze względu na to, że zdiagnozowano u niej bodajże chorobę afektywną dwubiegunową, autyzm i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie rzecz ujmując, lekarze nie widzieli dla niej jakby dalszego ratunku, tak? W sensie takim, że po prostu to, w jaki sposób ona funkcjonowała w swoim ciele, było dla niej nie do zniesienia i w związku z powyższym, ponieważ doszła do tego, że jakby ta diagnoza lekarska jest w jakimś tam sensie taka miarodajna i nieodwracalna, to ona ogólnie rzecz ujmując po prostu skorzysta z możliwości, jakie daje państwo holenderskie bodajże, tak, i po prostu tej eutanazji się podda. I teraz, kochani, wchodzimy tutaj w taką sytuację, w której zasadniczo, no właśnie, zdaję sobie sprawę z tego, że my ogólnie rzecz ujmując jakby no, chcemy być postępowi, chcemy powiedzmy tutaj gdzieś tam e, przechodzić jakby w takie sprawy, które mm, będą dawały nam e, jakby poczucie, że bardziej decydujemy o sobie, że my mamy prawo ogólnie rzecz ujmując tak gdzieś tutaj podejmować tego rodzaju decyzje. I e, powiem w ten sposób, że jestem jak najbardziej za tym, że przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji, czy e, jakiejkolwiek sposób, e, e, zwłaszcza takich, które są w takim zakresie, bym powiedziała, newralgicznym, tak, które oscylują gdzieś tam w tych granicach życia i śmierci, to żeby mimo wszystko jednak dysponować szerokim możliwie kontekstem, który daje dopiero jakby podstawę do tego, żeby podjąć jakiekolwiek decyzje. Dlatego, że w tym momencie, słuchajcie, ta dziewczyna ogólnie rzecz ujmując jest powiedzmy, ja rozumiem, że ona e, funkcjonuje w jakimś tam trybie, e, je, że jej się ogólnie ciężko żyje, tak? Ze względu na to, że po prostu e, jej struktury są, mówiąc takim językiem resharmonicznym, e, w głębokiej dysocjacji, w głębokiej nierównowadze i zasadniczo skutkiem tego jest to, że nam się ogólnie e, jakby odechciewa żyć, tak? Jeżeli struktura jest tak porozszczepiana i w takim jakby występuje w trybie gruzu kosmicznego, w którym ogólnie rzecz ujmując, no ciężko się pozbierać, tak? I ciężko normalnie funkcjonować, normalnie oddychać i normalnie jakby wchodzić w interakcję, w interakcję generalnie ze światem. Problem polega na tym, że my dzisiaj jakby nie mamy tego kontekstu, który sięga poza zasłonę tego, co widzimy, a jeżeli do tego kontekstu sięgamy, to spojrzenia zazwyczaj bywają bardzo płytkie, niedokładne i nierozumiejące podstawowych dynamik, z którymi my tutaj jako ludzie przychodzimy i które towarzyszą w ogóle naszemu inkarnowaniu się na tej planecie. Dlatego, że weźcie pod uwagę, kochani, że już niejednokrotnie o tym mówiłam, że Ziemia jest czymś w rodzaju ładu ratunkowego. My tutaj jesteśmy po to, żeby przeżywać pewne rzeczy i przeżywać je, kochani, do końca. Zdaję sobie sprawę, tu nie o to chodzi, żeby mnożyć cierpienie, tak, i żeby w jakimś sensie, powiedzmy, nie wiem, pochwalać jakieś takie konteksty, które nie dbają o jakość naszego życia, tak, i które po prostu sprawiają, że my gdzieś tutaj finalnie po prostu grzęźniemy w różnego rodzaju cierpieniu, czy to takim fizycznym, materialnym, sensu stricte bardzo takim namacalnym, czy to w cierpieniu psychicznym. Natomiast e, zwróćcie proszę uwagę na to, że e, to, że dokona się eutanazji, eutanazja jest związana generalnie z samobójstwem i to jest jakby jednoznaczne, tak, w sensie takim, że my jakby zamykając sobie tutaj jakby czas przeżywania tego życia w tym ciele, nie zmienia to faktu, że na tych poziomach subtelnych ono toczy się dalej do wyczerpania, powiedzmy, czasu, który był ogólnie rzecz ujmując przez nas jako przez duszę przeznaczony do tego, żeby tutaj się na tej płaszczyźnie, że tak powiem, zamanifestować. Więc to jest trochę tak, że my sobie skracamy pewną warstwę, tak, funkcjonowania, natomiast nie dokończa, jakby nie sprawiamy, że pewien etap ogólny, tak, czy że, te, ta, że ta melodia do końca jest grana. Czyli innymi słowy można by było powiedzieć coś takiego, że mamy utwór muzyczny, który trwa określoną ilość czasu, a my wycinamy na przykład warstwę basów od pewnego momentu i jej ogólnie rzecz ujmując nie ma. To nie znaczy, że reszta utworu nie biegnie do końca. Więc tutaj mniej więcej mamy taką samą sytuację. I teraz, jakkolwiek współczuję tej dziewczynie, jakkolwiek rozumiem i empatyzuję tak naprawdę z tym fizycznym cierpieniem i psychicznym, z którym ona się tutaj boryka, to po pierwsze, jakby to, co robi, jakby w pierwszej perspektywie stawia ją po prostu tutaj w takiej konieczności, że będzie dalej przeżywała tak naprawdę ten rodzaj cierpienia, aczkolwiek problem będzie polegał na tym, że nic nie będzie mogła z nim zrobić. Dlaczego, kochani? Dlatego, że z różnych względów, z różnych, to wynika to z różnych układów strukturalnych i z różnych dynamik, których my jesteśmy ogólnie rzecz ujmując częścią, to, że my ogólnie rzecz ujmując y, y, mamy możliwość y, zainkarnowania tutaj z tym fizycznym ciałem sprawia, że jesteśmy w stanie przesunąć się w tym naszym potoku ewolucyjnym, czy tych różnych sprawach, które mamy do zrobienia z szerokiego kontekstu, o krok dalej, tak? W sensie takim, że samo ciało jest pewnego rodzaju pojazdem, które umożliwia przemieszczanie się z punktu A do punktu B. Więc jeżeli my schodzimy w punkcie A z pewnego rodzaju jakby stanem, tak, wewnętrznym, zewnętrznym i tak dalej, i tak dalej, to poprzez życie, poprzez jakby wychodzenie naprzeciw pewnym wyzwaniom, które życie nam tutaj stawia, my finalnie dochodzimy do momentu, w którym możemy w jakimś sensie sprawić, że te problemy, które do tej pory nas w jakimś tam sensie dotykały, również na tych płaszczyznach pozawcieleniowych, będą mogły zostać rozwiązane. Wiem, że brzmi to dość pokrętnie, tak? Dlatego, że przecież, no przecież tutaj jest tyle cierpienia i ogólnie rzecz ujmując cały czas po prostu jakieś jest ale, jak nie w ten sposób, to w inny, jak nie cierpienie właśnie takie bardzo grubo materialne, bo nie ma, nie wiem, jedzenia, nie ma pieniędzy, są jakieś konflikty zbrojne dookoła, które uniemożliwiają spokojne życie, to z drugiej strony jakieś takie wewnętrzne pomieszanie psychiczne i tak dalej, i tak dalej. To, kochani, też z jednej strony dowodzi tego, że jeżeli nie rozwiązuje się pewnych rzeczy na głębokich poziomach, czyli powiedzmy teoretycznie żyjemy sobie w, w czasie, kiedy po prostu mamy dostęp do względnego spokoju materialnego, nie oznacza to, że nie będzie na poziomie psychicznym po prostu, nie manifestowa-, nie będą się manifestowały nierozwiązane tematy, tak, które gdzieś tam wcześniej od jakiegoś czasu już nam towarzyszą. To jest jakby jedna sprawa, nagrałam na ten temat wcześniej film, tak, czyli że dlaczego zło subtelnieje, a nie znika w momencie, jeżeli nie rozwiązujemy jego źródła gdzieś tam u podstaw. To jest jakby pierwsza rzecz. A druga rzecz, kochani, jest taka, że um, w momencie, w którym my mamy do czynienia z ładem ratunkowym, takim w jakim tutaj jesteśmy, to ciężko zasadniczo jest mówić o tym, żeby nasze życie było jakby usłane różami. I to nie chodzi znowu o apoteozę cierpienia, czyli o stawianie go gdzieś tam na jakimś tam piedestale i po prostu twierdzenie, że przecież przez cierpienie do gwiazd i zasadniczo to tutaj wszystko, prawda, jest cudownie pięknie i po prostu im więcej cierpimy, tym bardziej jesteśmy oświeceni, święci, zbawieni i tak dalej, i tak dalej. To jest guzik prawda, tak? Dlatego, że jeżeli tego jest za dużo albo nieproporcjonalnie w relacji do tego, co my potrzebujemy, do tego, żeby się po prostu ocknąć i żeby coś nas troknęło, to zasadniczo po prostu to cierpienie nie spełnia swojej roli, tak? Natomiast jeżeli dochodzimy do takich spraw, że powiedzmy, nie wiem, sobie już pewne rzeczy wyrównaliśmy na tym poziomie tutaj, nazwijmy grubo materialnym, a problem dalej jest tylko w tej warstwie subtelnej, więc zaczyna się, jakby to powiedzieć, temat pod tytułem to jakiej jakości zasadniczo narzędzia odnośnie tych takich subtelnych przestrzeni, zrozumienia, na jakiej zasadzie one działają, w jaki sposób one jakby mogą być użyte i tak dalej, i tak dalej, czym my tak naprawdę dysponujemy. Bo szczerze powiedziawszy, jeżeli jest taka sytuacja, że dziewczyna ogólnie rzecz ujmując ma taki problem, z którym nie wiem, nie mogą, nie może sobie poradzić i gdzieś tam spotyka się po prostu ze ścianą na zasadzie takiej, że po prostu dochodzimy do jakby pewnego rodzaju bezradności, to dla nas to jest sygnał, przynajmniej dla mnie, tak, o tym, że po prostu jest, są być może takie pokłady i takie głębokości, których nie dostrzegamy, a do których warto byłoby się ogólnie rzecz ujmując przypiąć i z którymi warto byłoby się, że tak powiem, przytulić. I kochani, i tutaj jakby w tych głębokościach porusza się resharmonica i ta narracja, e, którą się z Wami dzielę. Ogólnie rzecz ujmując, jakby taka nowoczesna gnoza, tak, ta neognoza, ona uwzględnia mechaniki działania subtelnych przestrzeni i tak naprawdę różne, powiedzmy, nie wiem, w cudzysłowie równoległe perypetie życiowe, które my przeżywamy na tych subtelnych naszych przestrzeniach, a których tutaj nie widzimy. Dlatego, że to, co wydarzyło się tej dziewczynie, jest tak naprawdę echem Czegoś, co e, najprawdopodobniej jej system istotowy e, był beneficjentem e, w tak zwanych wcześniejszych życiach, tak, czy powiedzmy w równoległych płaszczyznach swojego istnienia. W momencie, jeżeli jesteśmy w sytuacji, w której jakby z takim, taką narzędziówką naukową i też powiedzmy taką, powiedzmy takiego pogotowia psychicznego, my jakby nie potrafimy do takich tematów jakby w ogóle się odnieść, to zasadniczo skazujemy po prostu tą istotę na to, że ona jakby wygrywając tą y, y, swoją melodię życia bez pewnej, jakby to powiedzieć, ścieżki umożliwiającej jej realny wpływ na to, jak y, powiedzmy tutaj dalej pewne rzeczy będą się toczyły, ona zostaje wystawiona tak naprawdę na pastwę różnego rodzaju drapieżnictwa astralnego, które przy takiej osłabionej strukturze, bo to doprowadza do osłabienia struktury, tak? Dlatego, że to cierpienie tak naprawdę jest tylko multiplikowane, to wcale generalnie paradoksalnie nie pomaga, tylko po prostu wprowadza w jeszcze większą bezwładność, bezradność i tak naprawdę takie poczucie, że istocie jest wszystko jedno. I w tej sytuacji, słuchajcie, tam jest tak naprawdę cała masa różnego rodzaju drapieżników, również takich, które po prostu w jakimś tam sensie no, będą sprawiały, że przy następnych inkarnacjach jej może już nie być tak łatwo ogólnie być samej we własnym ciele, mówiąc tak metaforycznie, tak? W sensie takim, że po prostu tutaj już będzie tak naprawdę w takim kontekście funkcjonowała, w którym przyjdzie jej się najprawdopodobniej mierzyć z tym, że no już jakby jakiś lokator na gapę, czy to w trybie, jakby to powiedzieć, stałym, czy dochodzącym, najprawdopodobniej będzie jej w cudzysłowie pomagał poradzić sobie z bólem, tak? Dlatego, że taka jest natura intruzywizmów i taka jest natura jakby różnego rodzaju podsystemów takich pirackich, które wczepiają się w ogóle w naszą motorykę istotową i które w jakimś tam sensie no, pełnią taką rolę pasożytniczą, tak? W sensie takim, że tutaj takie metafory filmowe typu The Last of Us, tak? Gdzie się ludzie zamieniają z wolna w grzyby, jest, wydaje mi się, mało uroczą, aczkolwiek bardzo trafną, tak? Tutaj alegorią tego, o czym staram się Wam opowiedzieć, tak? W sensie takim, że oczywiście to nie jest widzialne tutaj na tym fizycznym, na tej fizycznej płaszczyźnie, natomiast istoty, które mają jakby różne stopnie przejęcia przez jakby systemy, które z zasady są pasożytnicze astralnie, one trochę wyglądają jak takie mapety, które po prostu gdzieś tam sobie chodzą po, jakby błąkają się i ogólnie rzecz ujmując, i ogólnie rzecz ujmując trochę nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić, tak? Zdaję sobie sprawę z tego, kochani, że to, o czym mówię, bardzo mocno wykracza poza obecne obeznanie w ogóle takiego jakby powszechnego, takiej świadomości potocznej, tak? I tego, z czym ludzie na dzień dzisiejszy gdzieś tam obcują.
To, co mogę Wam powiedzieć, to to, że na dzień dzisiejszy, jeszcze podejrzewam chwila, ale tutaj będzie o wiele większy wykwit zasadniczo tego rodzaju dynamik, tak? W sensie takim, że coraz więcej ludzi już ma tak naprawdę problemy psychiczne, już ma problemy tak naprawdę ze sobą, nie może się odnaleźć albo powiedzmy spotyka się z bardzo głębokim cierpieniem, które jest bardzo ciężkie zasadniczo do przewalczenia, dlatego że po prostu nauka współcześnie staje wobec tego bezradna, tak? Czy to powiedzmy taka bardziej skoncentrowana na takich materialnych tutaj, prawda, objawach, czy też w takich kontekstach sięgająca, powiedzmy, czy usiłująca sięgnąć do tych, powiedzmy, kwestii subtelnych, gdzieś tam psychicznych. Kwestia jest taka, że my stoimy u progu zmian i u progu konieczności przyjęcia nowego paradygmatu patrzenia na rzeczywistość i na to, w jaki sposób ona funkcjonuje. Dlatego, kochani, jeżeli tutaj cokolwiek ma iść w kierunku większej harmonizacji, to ludzie, którzy stoją przy mikrofonie i którzy na dzień dzisiejszy stanowią pewnego rodzaju ciała doradcze, tak, powiedzmy ludzi, którzy gdzieś tam stoją przy władzy, zasadniczo uważam, że jest wskazane, żeby po prostu miały, nawet jeżeli na tą chwilę nie można oficjalnie o tym mówić, to gdzieś tam w swoim obeznaniu takim nieoficjalnym zrozumienie tego rodzaju zakresów i tego rodzaju dynamik. Dlatego, że bez tego, kochani, to po prostu yy, za chwilę po prostu staniemy się społeczeństwem zombie, tak? Dlatego, że e, skala napięć i skala, jakby to powiedzieć, problemów, które na tą chwilę są wypłukiwane, tak? Ze względu po prostu na pewnego rodzaju też cykl gwiezdny, w którym się znajdujemy, napór ciśnienia, które zmusza nas do tego, żeby konfrontować się z tymi ukrytymi, zagrzebanymi głęboko do tej pory w piwnicznych tutaj czeluściach jakimiś zaszłościami, jest tak duża, że bez rozszerzenia kontekstu i bez przyjęcia tak naprawdę istnienia tej duchowej strony człowieka, tej, która przekracza poza te widzialne i mierzalne parametry, mierzalne i widzialne na dzień dzisiejszy, rzecz jasna, to my, kochani, tak naprawdę wylądujemy z ręką w nocniku. To tak naprawdę takie sytuacje, jakie mamy, powiedzmy, na tą chwilę w strefie Gazy, czy powiedzmy za naszą wschodnią ścianą, czy też e, takie sytuacje, które mm, gdzieś tam ostatnio mogliśmy obserwować, na przykład w e, e, tutaj rozmowie pana Roberta Mazurka z ambasadorem Izraela, panem Jakobem Liwne, e, ogólnie rzecz ujmując, będą się mnożyć, a będą się mnożyć konsekwencje tego rodzaju napięć, a my nie będziemy w stanie po prostu sobie z tym poradzić. E, powiem Wam w ten sposób. Dopóty, dopóki mamy ciało i ziemię pod stopami i e, możliwość za pomocą tych narzędzi e, dokonania chociaż małego progresu, małej zmiany, gdzieś tam powiedzmy w przesunięciu się z tego punktu A do punktu B, to zasadniczo Tak czy owak jest to błogosławieństwo, dlatego że wierzcie mi, kochani, że są naprawdę o wiele gorsze sytuacje, o wiele gorsze konteksty niż tak naprawdę sytuacje, powiedzmy nawet konfliktowe, gdzieś tam powiedzmy chaotyczne, doprowadzające do degrengolady w momencie, jeżeli tak naprawdę jesteśmy w jakimś takim upiornym zawieszeniu pomiędzy byciem a niebyciem, mówiąc tak bardzo metaforycznie. Kiedy nic nie można zrobić, jest się niczym Lord Voldemort, rozpaczliwie poszukujący jakiegoś ciała, w które można byłoby się wczepić po to, żeby w ogóle w jakikolwiek sposób coś dalej, że tak powiem, zrobić. Zdaję sobie sprawę z tego, że z jednostkowego punktu widzenia, takim jakim na chwilę obecną generalnie tutaj dysponujemy i jakby w oparciu o parametry świadomości potocznej, to co mówię jest po prostu bardzo dużą abstrakcją i ogólnie laska, ale o co tobie chodzi. Natomiast, kochani, nie zmienia to faktu, że jakby w kontekstach tych szerszych i w, gdzie są powiedzmy te bardzo takie jakby z naszego punktu widzenia szerokie konteksty brane pod uwagę, to o czym wspomniałam jest faktem i jest tak naprawdę ogromnym wysiłkiem dla wielu, jakby to powiedzieć, pól, tak powiedziałabym, życia, tak, czy istnienia, które robią co mogą, żeby zasadniczo tutaj dać szansę temu naszemu planetarnemu polu do tego, żeby mogło utrzymać się w całości i żeby mogło tak naprawdę w jakimś sensie służyć tak naprawdę istotom, które są w różnego rodzaju aberratywnych pomieszaniach i które gdzieś tam niosą ze sobą różnego rodzaju wewnętrzne, psychiczne konflikty, tak, to się tutaj tak manifestuje, tak, w sensie takim, że konflikty na poziomie istotowym manifestują się, czy przekładają się na takie problemy psychiczne, a psychiczne, w skrócie rzecz ujmując, na problemy takie materialne, z którymi gdzieś tam powiedzmy obcujemy potem na taką widzialną skalę. To siłą rzeczy istnienie w ogóle pola życia, w którym mogą się pewne rzeczy, że tak powiem, zadziać, jest już tak naprawdę bardzo dużym, bardzo dużą pomocą, bardzo dużym wsparciem, bardzo dużą szansą. A naszą, naszą jakby, kochani, rolą jest to, żeby tutaj pewne tematy, jakby to powiedzieć, w taki sposób, na ile jest to możliwe, po prostu wyłagadzać i zasadniczo dawać kontekst do tego, żeby przebiegała ta, powiedzmy, grypa, którą w jakimś sensie musimy tak naprawdę przeżyć jak najbardziej harmonijnie i jak najbardziej jakby łagodnie, tak? I w tym pomagają zrozumienie szerokiego kontekstu, zrozumienie tego, kim jesteśmy, po co tu jesteśmy, do czego jest to wszystko, tak? I żeby to nie była tylko i wyłącznie, wiecie, new age'owa chucpa pod tytułem Prawda, nie wiem, usiądźmy na różowej chmurze i przyciągajmy wysokie wibracje, dlatego że same wysokie wibracje, one tak naprawdę niczego nie zdziałają, jeżeli nie ma porządku na tych generalnie głębszych fraktalach, tak? Dlatego że tutaj w tym porządku chrystocentrycznym, pierwotnym, chrystocentrycznym nie chodzi o Kościół katolicki, chodzi o taki pierwotny, ogólny algorytm, tak, który po prostu ustawia przestrzeń jakby do takich ustawień fabrycznych, jednocześnie nie zabierając pamięci zgromadzonej, powiedzmy tutaj w komputerze, mówiąc tak metaforycznie. Porządek chrystocentryczny ma to do siebie, że kładzie akcent na to, żeby śpiewać czysto, niekoniecznie wysoko. Można też oczywiście śpiewać wysoko, mówiąc metaforycznie, natomiast priorytetem jest czystość. Jeżeli ktoś zaczyna śpiewać wysoko, ale fałszuje, to tak naprawdę doprowadzamy to do różnego rodzaju aberracji, na przykład do lucyferycznych, jakby to powiedzieć tutaj, tematów, które pozorują to prawdziwe światło, tak? Wydarzenia czy pewne sytuacje, z którymi musimy się mierzyć tutaj, one służą też temu, kochani, żeby rozwiązywać te głębsze jakby sprawy, tak, które przynosimy ze sobą, czy karmicznie, czy powiedzmy tutaj istotowo, tak, z tych powiedzmy szerszych kontekstów i to jest naprawdę mega ważne, to jest mega istotne, żeby rozumieć, w jaki sposób tutaj pewne sprawy się generalnie ze sobą łączą. I ten nowy paradygmat patrzenia na rzeczywistość będzie moim zdaniem obowiązywał już za jakiś czas, tak w sensie takim, że przestrzeń zmusi nas do tego, żeby po prostu w ten sposób patrzeć. I e, powiem Wam w ten sposób, że mm, z tego względu też e, w jakimś sensie tutaj pomysł na nową Wszechnicę, tak, czyli na, tego, na, na pierwsze spotkanie, e, które ma sobie tutaj e, za cel, stawia sobie po prostu za taką ambicję, żeby prowadzić je właśnie w duchu tego nowego paradygmatu i żeby pokazywać, w jaki sposób tutaj te rzeczy z głębokości, tak, łączą się z tym, co tutaj mamy na tych takich fraktalach, bym powiedziała, bardzo namacalnych. Jeżeli macie ochotę wziąć udział w tym wydarzeniu, będzie ono miało miejsce dwudziestego kwietnia tego roku, tak, w Krakowie. Link z informacjami będzie generalnie poniżej. Natomiast e, oprócz tego, tak, myślę, że warto ogólnie rzecz ujmując rozszerzać swoje pojęcie e, o tym, w jaki sposób działa rzeczywistość i e, wziąć też pod uwagę fakt, że rozwój może przebiegać w różnych porządkach ewolucyjnych. I nie wszystkie porządki ewolucyjne zasadniczo prowadzą do realnej wolności i do realnej niecudzożywności. Doprowadzę do tego kontekst i wzorzec ewolucyjny, który nazywam chrystocentrycznym i nie ma to nic wspólnego z Kościołem katolickim, jest to po prostu neutralny algorytm, który, mówiąc metaforycznie, przywraca komputerowi ustawienia systemowe bez jednoczesnego doprowadzenia do straty danych, tak, na tym komputerze.
Dlatego tutaj weźcie pod uwagę, że te dynamiki chrystocentryczne, one jakby są takim w jakimś sensie czołem, czy można powiedzieć główną przyczyną, czy też głównym takim jakby ogniskującym algorytmem, którym na dzień dzisiejszy pracuje szeroka przestrzeń. I to niekoniecznie musi mieć związek z tym, czy my coś jakby na ten temat wiemy dokładnie, czy nawet nie wiemy. To będzie tak naprawdę pchało nas do tego, żeby jak najbardziej uzdatniać, czy powiedzmy, gdyby sobie wyobrazić, że jesteśmy taką rzeką, na którym jest peł-, na której jest pełno żeremi, tak, e, ponastawianych przez bobry, to będzie to o tym, żeby te żeremie rozpuścić tak, żeby ta rzeka e, wróciła do naturalnego swojego nurtu, żeby tam nie było żadnego meandrowania zbędnego i tak dalej, i tak dalej. I te procesy, one niekoniecznie są przyjemne. Ta dziewczyna, które, o której jest mowa tutaj w tym filmie, ona tego doświadcza na własnej skórze. I tak jak powiedziałam, bardzo empatyzuję i bardzo współczuję. Natomiast weźcie to pod uwagę, że tego rodzaju postawa jest stratą ogromnej szansy ewolucyjnej. I e, jakkolwiek wiem, że tego rodzaju narracje, one nie są obecne tutaj w przestrzeni społecznej, którą się z Wami dzielę, to weźcie pod uwagę, że ten rodzaj patrzenia na rzeczywistość jest również e, e, czymś realnym i ta perspektywa ewolucyjna jest czymś bardzo ważnym i e, jakkolwiek dla nas niedostrzegalna, to ona tak czy owak pracuje dla nas i na naszą korzyść. I o ile potrafimy współpracować z tym procesem i e, współpracować tak naprawdę z dynamiką, którą ten proces tutaj e, jakby nam oferuje, to zasadniczo y, tym bardziej dobra nasza, tak? W sensie takim, że tym bardziej zasadniczo jesteśmy w stanie być tymi naprawdę twardymi diamentami, tymi unikatowymi, które wzrastają w warunkach y, o takim ciśnieniu, które nie śniło się, słuchajcie, naprawdę w różnych innych miejscach w galaktyce, mówiąc tak znowu trochę metaforycznie. Mówię bardzo poważnie, tak? W sensie takim, że będąc, mając możliwość jakby powrotu na tą chrystocentryczną, zrodzeniową ścieżkę w tych warunkach i w tych kontekstach, w których my w tym momencie jesteśmy, to jest tak naprawdę szansa na to, żeby autentycznie no, doświadczyć czegoś autentycznie niepowtarzalnego i takiego, co bardzo ciężko jest powtórzyć w innych regionach czy w innych miejscach, w ogóle tutaj całej naszej matrycy czasu. Dlatego naprawdę bardzo Was serdecznie zachęcam do tego, żeby właśnie iść z tym nurtem, który podpowiada Wam serce i żeby robić to w sposób mądry, żeby też już jakby to powiedzieć z tymi takimi narratywami, powiedzmy duchowymi, umieć jakby obchodzić się w taki sposób, żeby rozumieć zasadniczo szersze konteksty, tak?
z których te narracje wypływają, które zasadniczo idą w stronę tego pierwotnego porządku, a które go udają albo wręcz go nawet zwalczają, tak? Weźcie pod uwagę, że tego rodzaju aberracje, one toczą się na różnych płaszczyznach naszego jakby funkcjonowania, tak? W sensie takim, że powiedzmy odbiegnięcie od tych algorytmów pierwotnego porządku manifestuje się na różnych płaszczyznach naszego doświadczenia. Jeżeli jest duży bałagan, jest on widoczny właśnie w tym, że nie udają się relacje, czy że człowiek sam ze sobą nie może wytrzymać i ogólnie rzecz ujmując namnażają się różnego rodzaju problemy psychiczne. Dlatego tutaj, kochani, ta przestrzeń w najbliższym czasie, myślę, że ona bardzo mocno będzie cisnęła na to, żeby właśnie mm, po pierwsze yy, odkrywać te swoje wewnętrzne żeremie i się ich pozbywać w sposób skuteczny. Po drugie, żeby wiedzieć, po co się to robi, do czego tak naprawdę to gdzieś tam dalej służy, że ten etap ulgi jest czymś ważnym, tak, żeby powiedzmy przestało boleć, ale skoro już przestało boleć, to dlaczego w ogóle zrobiło się tak, że bolało, z czego wynikało, e, e, wynikał cały proces tego, że doprowadziło to do właśnie powstawania tych żeremi. No i teraz, jeżeli było coś, co sprawiło, że tutaj to się bardzo mocno nawarstwiło, no to co można zrobić, żeby temu zapobiec i żeby jakby więcej tego typu sprawy się nie powtarzały. I weźcie pod uwagę, że przestrzeń jest naprawdę inteligentnym mechanizmem. Ona wie, w jaki sposób płynąć, w jaki sposób działać, w jaki sposób tak naprawdę dawać nam różnego rodzaju, powiedzmy, zewnętrzne wyzwania, takie, które będą odsyłały nas do tych miejsc w środku, które są, jakby czekają na to, żeby je rozpoznać, żeby je odkryć, żeby zrobić z nimi porządek. Natomiast, kochani, weźcie pod uwagę, że to nie jest koniec drogi. I cała resharmonika jest o tym, żeby pokazać Wam, jak przejść po prostu na tą drugą stronę lustra, na tą drugą stronę styksu, w jaki sposób połączyć zasadniczo już nas takich, powiedzmy, ogarniętych i gdzieś tam odżemierowio-, odżemierowionych, tak, jeżeli mogę <laughs> w ogóle sobie pozwolić na takie słowotwórstwo, z tym, co sprawia, że idziemy jakby w stronę tego pierwotnego porządku, bioregenezy, takiej wewnętrznej, głębokiej transmutacji, która sprawia, że ogólnie rzecz ujmując, na tych fraktalach też społecznych przestajemy namnażać czy powielać te różne konflikty i napięcia, które są wynikiem naszych jednostkowych ukształtowań. Także kochani, na dzisiaj będzie to tyle. Jeżeli macie ochotę zrównoważyć się za ten materiał, bardzo serdecznie zapraszam do tego, żeby zaprosić mnie na kawę. Możecie to zrobić za pomocą Buy Coffee To. To jest taka jakby tutaj platforma, za pomocą której szybko, blikiem, bez żadnego logowania można po prostu tutaj się po prostu energetycznie wymienić. Zapraszam serdecznie do tego, żeby subskrybować kanał oraz żeby zapisać się do newslettera, dlatego że jeżeli jesteście zainteresowani taką pogłębioną praktyką, czy też wiedzą o znacznie głębszym charakterze niż ten, którym się tutaj dzielę na YouTubie, to tak naprawdę są różnego rodzaju aktywności, w czasie których opowiadam o również innych tematach, które no, znacznie wykraczają po prostu tutaj poza nasze, jakby to powiedzieć, dotychczasowe, myślę, obeznanie i myślę, że to jest bardzo ciekawe i też sprawiające to, że jesteśmy w stanie rozszerzać ten swój kontekst, z którym tutaj tak potocznie gdzieś tam przychodzi nam obcować. A serdecznie zapraszam do tego również, żeby dołączyć do grupy Phronesis na Facebooku, jeżeli macie na to ochotę. A tymczasem bardzo dziękuję Wam za poświęconą dzisiaj uwagę. Pozdrawiam Was ciepło i serdecznie i do wyświetlenia następnym razem.